Wyobraź sobie, że budzisz się w kolonii karnej. Górnicza dolina, ale tym razem to nie strażnicy, nie pełzacze, nie nawet orkowie są twoim problemem. Tylko coś, co nie powinno istnieć. Coś, o czym nawet magowie ognia mówią szeptem. Demon. To nie jest zwykły potwór, którego można zabić mieczem z obozu na bagnie i pójść sobie dalej po rudę. Demony w Gothicu to czysta moc boga Beliara, wyrwana z innego wymiaru poprzez przywołanie zaklęciem rytualnym. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w najmroczniejsze zaklęcia starego obozu, sekrety nekromantów, w teksty, których lepiej nie czytać po zmroku. Pogadamy o tym, czym są demony w uniwersum Gothica, jak działają, dlaczego są tak niebezpieczne i pokażę wam konkretnie, co stanie się, jeśli ktoś jednak spróbuje je przywołać. Ale już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Demon to niezwykle rzadki przeciwnik. W Gothicu pojawia się on jako sługa Xardasa pod nazwą Demon Ognia. Wymaga on od bohatera, aby przyniósł serca kamiennego, lodowego oraz ognistego golema, pochodzące od golemów strzegących drogi do wieży. Kolejny raz demony pojawiają się w świątyni Śniącego, jako strażnicy przy rytuale sercami nieumarłych szamanów orków. W Gothicu dwa bezimienny może spotkać je w podziemiach klasztoru magów ognia na wyspie Khorinis, starej wieży Xardasa w Górniczej Dolinie oraz wieży Xardasa nieopodal miasta Khorinis. Jeden demon znajduje się również w ukrytym pomieszczeniu w górskiej fortecy. W Nocy Kruka pojawia się tylko jeden dodatkowy demon. Można go spotkać od rozdziału czwartego w Jarkendarze, w jaskini nieopodal obozu piratów. W Gothicu trzy demony także potrafią latać oraz po mistrzowsku posługują się bronią białą. Są uzbrojone w miecze demona, które nie tylko zadają spore obrażenia, ale również jest je ciężko kontratakować. Usposobienie demonów jest bezwzględnie wrogie wobec bohatera. Atakują one natychmiast po wykryciu intruza. Te demony służą Beliarowi, więc z definicji są agresywne względem świętego inkwizytora czy bezimiennego. Zwykle pełnią rolę strażników kluczowych miejsc lub dowódców pomniejszych demonów.
Książę demonów to przerażająca, latająca istota pozbawiona nóg. Jego ciało kończy się długim, zwężającym ogonem zamiast kończyn dolnych. Z masywnego tułowia wyrastają umięśnione łapy, zakończone ostrymi pazurami, którymi demon zadaje ciosy. Głowę zdobią jarzące się oczy, czerwone w Gothicu jeden, zaś żółtawe w Gothicu dwa, oraz paszcza pełna zębów otoczonych sześcioma wystającymi kolcami. Z pleców wyrastają mu szerokie, błoniaste skrzydła. W pierwszej części mają zielono-fioletową barwę, w drugiej ciemnofioletową. Umożliwiają unoszenie się nad ziemią. Demon ten ryczy donośnie przy ataku i porusza się dość szybko jak na swój rozmiar i wagę, potrafiąc zręcznie dosięgnąć ofiarę swoimi ostrymi szponami. Jego styl walki przypomina słabsze demony ognia. Polega głównie na fizycznych atakach pazurami. Demon stanowi jednego z najpotężniejszych przeciwników całej serii Gothic. W Gothicu jeden jest to najsilniejszy rodzaj demona, ustępujący jedynie samemu śniącemu. Zwykła broń nie była w stanie go zabić, przez co bohater musiał użyć naładowanego magicznie miecza Urziela lub najpotężniejszych zaklęć runicznych, by go pokonać. Nawet w Gothicu dwa, gdzie bohater jest silniejszy, demony pozostają bardzo groźne. Wytrzymują ogromne obrażenia i zadają potężne ciosy, osłabiając bardzo mocno przeciwnika. Na szczęście występują one niezwykle rzadko, więc do starcia z tym przeciwnikiem można przygotować się z dużym wyprzedzeniem. W Gothicu jeden z ciała księcia demonów nie dało pozyskać się żadnych przedmiotów. W Gothicu dwa pozostawia po sobie serce demona, cenny składnik alchemiczny oraz losowe łupy, na przykład silne eliksiry many i życia, a czasem zwoje czarów demonów. Serce demona bywa wykorzystywane w alchemii, do warzenia potężnych mikstur lub jako cenny towar handlowy. W bezpośredniej walce demon ten może z łatwością zdominować nierozważnego przeciwnika, dlatego kluczem jest odpowiednie przygotowanie. W Gothicu jeden książę demonów może być pokonany tylko dzięki broni lub magii o świętej mocy, na przykład magiczne wzmocnienie Urziela albo potężnym runom jak fala śmierci. W Gothicu dwa natomiast demony Beliara okazały się podatne na święte zaklęcia paladynów. Magia światła zadaje im zwiększone obrażenia.
Dobrze sprawdzają się także czary przywołujące sprzymierzeńców, na przykład własnego demona do walki, by odwrócić uwagę wroga. W zwarciu należy unikać ciosów jego pazurów. Najlepiej blokować je tarczą albo mieczem i wykorzystywać momenty po ataku do zadania własnych uderzeń. Model księcia demonów posiada błędnie ustawioną kolizję w Gothicu jeden i dwa, która jest znacznie większa niż wizualna postać kreatury. Powoduje to rozmaite dziwne efekty. Na przykład bohater może trafić demona mieczem z nienaturalnie dużego dystansu, a sam demon często nie mieści się w wąskich przejściach, choć wygląd sugeruje, że powinien się nimi przecisnąć. W praktyce ułatwia to nieco walkę, pozwalając graczowi atakować wroga bez ryzykowania kontrataku, jeśli ten zaklinuje się w zbyt małym tunelu. Na dziś to już wszystko. Jeśli chcesz, żebym dalej zgłębiał to uniwersum, zostaw lajka pod tym filmem. A jeśli jeszcze tu jesteś i nie uciekłeś do starego obozu po obronę Gomeza, to kliknij suba. Dzięki temu nie ominą cię kolejne mroczne sekrety świata Gothica. Dajcie również znać w komentarzach, który demon z Gothica był dla was największym wyzwaniem, jak również o czym chcielibyście jeszcze usłyszeć z tego uniwersum. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia wkrótce.